Dobra.
Siemanko widzowie, witam was w dodatku The Following z Dying Light. Jesteśmy dalej z Blazik i zaczynamy.
Siema.
Musimy znaleźć wyjście z kanału. Wydaje mi się, że tutaj. Nie, tutaj nie. Dół, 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 jeszcze w dół i mamy piękną, czystą wodę.
Dół?
<clears throat> Troszkę zielonkawa, ale...
Mhm. Ale mi to jakąś inną grę przypomina teraz. Takie jaskinie.
No, tutaj kanały. Fajne jaskinki.
The Forest? Nie.
No, chyba tutaj wyjście. O! Co tu jest?
I co tu gdzieś jakieś te? A to jakaś fabuła jest, czy co? O.
O, to tak. Czy nie, bo nie grałem.
Jakaś muzyka.
Możesz się tylko zabrać? No co? Taki śródki.
O, jakiś nowy świat chyba.
O! Farma.
O! Tu ładnie tu.
Lena, słyszysz mnie?
O, jakaś Lena.
Cholera. Ciągle przerywa.
Słuchaj, ten twój jednooki deliryczny pacjent mówił prawdę. Jest droga poza miasto. Może to, co mówił o ludziach, którzy się nie przemieniają, to również prawda.
Ale głos mi się zmienił?
Możesz go zapytać, gdzie mam szukać?
Zmarł dziś rano, Kyle. Zabiła go gorączka. Obawiam się, że musisz sobie radzić sam.
Lena?
O! Nie, i, i nie bije.
Lena!
Nie no, głos mu się zmienił.
No trochę.
Ech, pieprzone góry.
Plotki. O, tutaj gdzie teraz przejść?
A, bo ja miałem ten. Źle ustawione słuchawki. Tyle. Chyba nie tu.
Tu?
Tu. Jak tam zaskoczyłeś?
Normalnie.
A ja się wspinam po jakichś tych. To...
A to nie tutaj, to na dół trzeba zejść. Na tym drzewie.
Bo tak jak ja poszedłem iść.
Boisz się zmoknąć? Trochę zdobyłem. E... Żyjesz? Żyjesz. No główkę z takiej wysokości.
O, boję się zmoknąć. Od razu mi się ten...
Trupy leży.
Jak przeczytałem, to od razu skoczyłem. Patrzyłem na wodę i...
Jakiś taki dźwięk jak takiego głazu jakiegoś mam.
Wypatrzono ambonę? Widzisz jakąś ambonę?
Nie.
Tu jest ambona. Ambona.
Jest to w ogóle jakiś, jakaś sekta?
To jest ambona? Nie. A tu jest. Dawaj, bierzemy ją.
Ambona to jest auto? A nie. Ambona to jest ambona. Wow. To by pomyślał.
No, a nie. Jak tam wejść?
Nie ma schodów?
Nie, po co ci?
Nie, jak cywilizowani ludzie po drabinie. Skrzynka.
Trudno.
No jakieś lornetki, tam wiatraki są, widzę. Tutaj Donald farmę miał i ja, i ja, o.
Ale tu normalna ta farma tam jest. Pole. Chyba. O, po!
Uuu, czarnokosa. Pozapomniałem, też muszę zobaczyć tą czarną kosę. trzysta osiemdziesiąt jeden bije.
Czarna taka.
To dużo.
E?
trzysta osiemdziesiąt jeden.
Mhm.
To musi ciachać. Coś jeszcze tu jest?
Ja zrobiłem na pięćset ją.
Już ledwo ją ma, już ma napięte. Czyli to będą mocni ludzie.
No.
Ło, ma ciacha. Użyj kamuflażu.
Hmm?
Smarowałem się.
Poka. Pokaż się. Zobaczymy, czy działa. Jakiego kamuflażu?
No, od zombiaka. Idę, czekaj, idę do, do nich.
Nie mam nic. Nie będą cię bić?
Pa.
Nie biją cię. A mnie też nie.
O, przeszło mi!
To miejsce wygląda na zamieszkane. Mniej więcej.
Wygląda na zamieszkała, no.
A m...
<clears throat> Ładnie tutaj.
Oni za tobą tylko biegają. Hmm? Pa.
Ciężarówka, ciekawe, czy da się do niej wsiąść.
Ludzie na dachu są. Po lewej. Jaki tir. Spukamy czy co?
Chyba tutaj do nich trzeba. Zapukaj. Siemanko.
Ja pukam, ty mówisz.
Czego tu?
Chcę rozmawiać z kimś, kto tu rządzi. Jestem z Harranu.
A, przemytnik. Robisz dla tego świra?
Hm?
Jakiego świra.
Hej, nie wiem nic o żadnym przemycie, koleś. Jestem tu, bo potrzebuję pomocy.
Pytaj o Jazira. Ale zapamiętaj jedno. Jeśli coś ukradniesz, łapska ci urąbię.
Spoko loko. No i kogoś tu kto dowodzi.
Stary, ja cię nie okradnę.
<clears throat> Da się tu zapukać?
Mam na ciebie oko.
Hej, y, przepraszam.
Ja tam nic nie wiem.
O.
Możesz mi tylko powiedzieć, gdzie znajdę kogoś, kto wie cokolwiek?
Poszukaj Jazira. Będzie pewnie w stodole.
Dzięki.
Burak tu jest jakiś.
Szukasz czegoś?
Ty tu rządzisz? Potrzebuję pomocy.
Buraka.
Gadaj z Jazirem.
Hmm. Ale wy to jesteście normalnie... Tu jest shop chyba.
Czekaj, pa, otworzył coś.
W zasadzie?
Otworzył wejście. Kradnę ich tu trochę. Odrzeż.
Nie i nie! Koniec dyskusji!
Jakaś pani.
Kłócą się.
Ezgi?
Co?
Czekaj! Ezgi!
Ezgi. Ładnie tu macie. Tak swojsko.
Mm.
Nie to co w mieście.
Fajnie, nie?
Hmm. Ja tu wej- wejdę oknem.
A, przepraszam.
Pomóc pani?
Śpią tutaj.
Gadam z Ezgi.
To jest zadanie.
Patrz, on tu ma jakieś zadanie. Nie! To jest on chyba. A nie, to Jasir, to nie. Chodź, może kogoś znajdziemy jeszcze. To coś ludzie są.
Hmm.
Po!
Tu, tutaj, tutaj są.
Kemping mają. Oni są nachlani.
Ale coś nie, coś nie, coś nie gadają.
Notatka.
Gdzie notatka?
Notatka.
Numer trzy, czyli już gdzieś po drodze były dwie. Już dwie, już dwie pominęliśmy.
Nie chyba. Nie.
O, bryczka. Witam siemanko.
No.
Można gwoździe?
Poczekaj, zobaczę, co tu pisze. Bo się świeci jakoś. Mój syn Joran. A to nie.
O, potem do gówna. Bo tutaj można podejść.
Hmm?
A tu z nim można pogadać?
Hmm.
Hej.
Chwała niech będzie matce.
A? E, słuchaj, potrzebuję tylko informacji.
I ojcu. O.
Ja tam nic nie wiem.
Nie tak się robi, ty piłę sobie weź ty.
Pytaj Jazira.
E, no dobra, gdzie go znajdę?
Ja ci mogę pożyczyć.
W środku, w stodole.
Dzięki.
No co tu jeszcze można tutaj? No to już nie można już nic.
Dobra, nie, chyba nic nie będę gadać. Może czekaj, na dach wejdę.
Też umiem się wspinać? Nie.
Pa. Pa, mogę patrzeć przez okno do nich.
Co tam robią?
Chora chyba jest. Chore dziecko tu.
Zamknięte, nie da się wejść.
A nie mam żadnej fury?
Zamknięte. Dobra.
No dobra.
Idziemy do tego. Furą się przejechać.
E, nie chcę przeszkadzać, szukam Jazira.
Dobry. Pan nie stąd chyba.
Jazir to ja. Jeśli szukasz jedzenia, mamy tylko chleb.
Nie, nie, nie potrzebuję jedzenia.
Mm, może też.
Słuchaj, jestem z Harranu.
Chleb też dobry.
Przybyłem tutaj, bo słyszałem, że jesteście odporni na wirusa. Że nie przemieniacie się nawet po ugryzieniu.
Tak? A kto ci to powiedział?
Ktoś, kto już niestety nie żyje.
Trzeba go było jeszcze wypytać. Ode mnie więcej nie usłyszysz.
Urwa mać, czemu nikt nie chce mi pomóc? Wirus szaleje, w całym mieście giną ludzie!
A jednak żyjesz, przyjacielu. Weź
No żyje.
Mhm.
trochę chleba i wracaj do Harranu. Nikt cię tu nie chce.
Mam co jeść, spokojnie, trochę znalazłem racji żywieniowych.
Mhm.
Prosiłem, zostaw nas w spokoju.
To gdzie zostawię w spokoju, nasram ci tu w stodole.
Lena, tu Crane, słyszysz mnie?
Nie słyszymy.
Oho.
Cholera, co za pieprzone pustkowie.
Hej! Ta, ty, hono!
O, on ma szopa.
No, podejdź bliżej, nie dziabnę cię.
O!
Bez obaw, nie jestem jak reszta tych świrów. No, was mówię, pomyleńcy!
Czyli nie jesteś jednym z nich? To czemu nie chcą cię przepędzić?
Bo mam na sprzedaż nie tylko chleb. Przy okazji mówią mi Kan.
Kyle Crane.
Furę masz?
Hej, ty jesteś z Harranu, tak?
Auto?
Kojarzysz może gościa z problemem okulistycznym?
Masz na myśli gościa bez oka?
No.
Tak, tego, swój gość, Kurt. Jak się miewa?
Nie żyje.
On... On nie żyje.
Nie znam.
Cholera, to wielka szkoda. Ale zaskoczony to nie jestem.
Może będziesz wiedział. Kurt wspomniał o ludziach odpornych na wirusa. Wiesz coś na ten temat?
Ech, tak jak się zastanowić, to nie przypominam sobie, żeby miejscowi się zmieniali. Pojeby jedne, oni mają jakiś kult. Prowadzi ich taka, zwołują matką. Dawniej to była tylko taka lokalna tradycja, wiesz? Nie brali tego na poważnie. No, to teraz biorą śmiertelnie poważnie. Odkąd wybuchła zaraza. Bazgrolą symbole, gdzie popadnie.
Hm.
Odprawiają jakieś rytuały. Chyba nawet się do niej modlą.
No ale co z tą odpornością? Są ciągle na antyzynie, czy jak?
Słuchaj, brak mi teraz człowieka. A że jestem przedsiębiorczy, to bijmy targu. Wspólnicy, ty i ja. Kupujesz coś, koleś?
Czy ty go patrzysz?
Świry.
Bywaj!
Mm.
Co dokładnie masz na myśli?
Ten kamper przyjechał z Haranu.
Cóż, ty chcesz nieco informacji, a że Kurt wziął i kojfnął, potrzebuje łebskiego kierowcy. Mogę pokazać ci coś, co może ci pomóc, ale najpierw musimy skombinować wóz.
O. Mhm.
Mam ci znaleźć samochód tutaj?
Mm.
Ciekawe, skąd ja go wezmę.
Mhm.
Ja poszukałbym na pobliskiej farmie, tylko wiesz, dyskretnie, działaj po cichu, dobra?
Dobra. No może coś idzie kupić?
Znalazłeś ten wóz, o którym mówiłem?
Dobra, idziemy na
No,
Znalazłeś ten
farmę pobliską.
tak, znalazłem.
wóz, o którym mówiłem?
Mam, znalazłem.
Tu mają furę, pa. Ale pan naprawia ją chyba.
Policyjka gdzie jest?
Dzisiaj fajna B M K przyjechała. Na warsztat.
Jaka?
Nie wiem, jaka to była, ale jakaś nowsza. Znaczy nowsza. Jakaś nowa widać, bo ładniutka.
Tyk!
Open?
Alkohol, wódkę, wódkę, alkohol.
Y. Już mamy... A, gra wieloosobowa to jest jakaś...
Dobra, tutaj też można otworzyć bagażniczek, tutaj też. Nie przeskoczę. O, rozwalą to.
Serio?
Gryzie mnie.
Dobra.
Uderzy cię zaraz.
Już mnie uderzył. Apteczka. Wojskowa jakaś. To nie wiem, co znaczy. A to jak tam był raj, to ciekawe jak to tu będzie.
Nie wiem. Kanibal. Dobra, chodź. Idziemy. Mam auto.
Apteczka wojskowa. Hm.
Szukanie elementów do łazika.
O! Fajne. Oczekiwa... Znalazłeś coś?
Śruby. Nie, biegacze.
Fajnie tak w trawce.
O, chciałem...
Goni mnie.
A, zapomniałbym o jednym.
Kurde, muszę jeszcze mecz
Jeśli nie masz
Już
wygrać.
broni, lepiej coś sobie skombinuj.
mnie goni.
Na farmie siedzą bandziory.
Chwila, że jak? Teraz ci się przypomniało?
No wiesz, to nie było wtedy najważniejsze. Oni są jak
Aha!
Nie.
Co to?
Bandziory tam będą. Wypatrzono ambonę kolejną.
No ta maczeta była na ambonie, nie?
No.
Fajna. Może warto chodzić na te ambony.
Ja bym sobie łuk zamontował.
Gdzie ona jest? O, tu jest. A tu łuk by był fajny chyba. To takie fajne miejsca są. Wiocha. O, ale tu jakaś skrzynka fajna. Szara, otwieram. O, auto jest. Co mnie palisz? Widzisz? Na mapie dwa auta jakieś?
No widzę. Białe i duzie.
Cała Polska. Cień Śląska.
Nie mam strzał. Muszę czekaj.
Pa, znowu.
Muszę zrobić te strzały.
Usuwam te miecze.
A co tu jest?
Też usuwam. Srogi czopes. Biorę. O, dostał! Jadę na niego. Nie doleciałem. O kurde! Walą do mnie. No. Zaradedne.
O, wy, ty, co to wybuchło?
To ja się ciebie chyba lepiej jakbym zapytał.
Ale to do mnie coś strzeliło.
E, rzuca granaty! O, ale czochy dostał.
Ale mamy ładziki.
Te też mają te. Paliwa nie ma. We dwójkę można siadać.
Pum, pum, pum. Ale to strzela tu. Gdzie tu jeszcze ktoś jest?
Jedziesz? Dawaj.
A to, nie, a to może przeszukajmy to trochę.
Tak? A coś tu jest?
Nie, nie wiem. Orzeszki. Znalazłem.
Tu skrzynka jakaś jest. Trudna. Broń będzie jakaś fajna.
Co to tak jeździ tu?
Może mi auto działa może. Chyba nie otworzę, bo mi zabraknie wytrychów. No. Ostatni wytrych poszedł.
To ja mam...
No to otwieraj, bo ja nie mam co sobie zrobić. Robię wytrychy w parę. Dobra. Części układu hamulcowego.
No, coś do łazika.
Guma.
Ty tu może będę mieć jakieś takie rzeczy, co z łazika zaraz montujemy lepszego. Będzie można robić tuning.
No. Ale to dw... Bierzemy dwa, nie?
No to.
Tu jakaś ta jest. Tu dużo skrzynek chyba jest. No. Dużo do, do otworzenia jest. Masz coś?
No skrzynkę.
Dobra, otworzyłem tego z Silasa znowu. Części układu hamulcowego znowu. I śruby.
Ja mam... O kurde.
Cukierki teraz do jedzenia są. Schabowe.
I orzeszki miałem, ale to jest tych. Papierosy z wyższej półki.
Cztery. Antyzyna? O, plan ognista młoczka. Jakiś plan mam.
O tu rzeczy. Może, że to zostaliśmy, ty.
No jest.
Skrzynki na skrzynce są. Śruby.
No to, to musimy się zaraz wymienić, bo ja tu tworzyłem, a ja pójdę tam gdzie ty.
To tylko maczeta jakaś wojskowa.
Ale fajnie, że fajnie, że jest miejsce na dwie osoby w tym aucie.
No.
Bo jak mi się skończy paliwo, to do ciebie to musi wsiąść.
Taki warsztacik.
Dobra, u mnie już jest otworzone wszystko. Tu jakiś jest trudna skrzynia u ciebie.
Mm. Fajnie, fajnie, na razie fajnie to wygląda. Prezentuje się całkiem, całkiem.
Otwarte.
Fajnie, że zadania nie są takie same. Znaczy no. Że w jednym, w jednym interfejsie.
Wulkanizacja. Hmm. Że jedna mapa, że nie ma jednej mapy.
Brak miejsca w ekwipunku. Znaczy, że w zadaniach jest ona wyczyszczone od razu wszystko ten.
To fajne akurat. Mhm. Śmietnik pusty. Szafka trudna, nie otworzyłeś tutaj. Też coś może być, jak jest trudno.
Gdzie to mi otworzyłem czegoś?
Tu szafkę nie otworzyłeś? Papierosy z wyższy, wyższy, wyższy. To tu nic nie ma już?
Gdzie? Tu nie otworzyłem?
Tu nie otworzyłeś.
No.
Coś mi się wydaje, że nie dojedziemy ogólnie. Paliwa nam zabraknie.
Hm. Co, nie dojdziemy? A tu coś jeszcze jest?
Ja już czekam. Przy autach.
Turbosprężarka. Układ turbosprężarki. Turbo będę miał.
Mamy taki mod. I jadą, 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 jadą. O nie.
Możesz wytworzyć nowe, nowe przedmioty.
Pa! Siedział tak. Co gościu?
No, no, no tu jeden coś był zbugowany.
Dawaj. Wrum, wrum, wrum.
A czekaj. A co tu z tyłu da się zrobić? Potrzebne paliwo.
Paliwo.
A jest do...
Jest trochę.
Jak, jak jechać mam tym? Ty.
No wyjdź.
Nie mam kierownicy.
<laughs> Do tyłu wsiadłem. Jak otworzyć? Otwórz. Ty, ale mogę coś z przodu zrobić. Resetuj położenie, ulepsz pojazd. A, bo trzeba auto odpalić.
Koło
Jedziesz?
części silnika.
W bazie se porobimy.
Ja już zamaku... Ja już zam...
Bo może oni nam zabiorą to auto.
Ja już zamontowałem, coś fioletowego miałem.
Dobra, Kan, mam brykę. Kan, jesteś tam?
Amortyzatory mam na czerwono rozwalone.
Kan!
I też mam...
Ja jadę tym.
I koła. Po czerwoną.
No. Hamulce są. A nie, na dole są hamulce. Nie wiem nawet. Policja! Uważaj. Zaciągnąć ręczny można, fajnie.
Karetka. Jak? Który?
Łukiem. Pa, drifta! O kurde! O, płot rozwaliłem sąsiadowi. Już szybsze auto, bo pytałeś coś. O kurde! A co na skrót jedziesz?
Ja nie wiedziałem, że tam trzeba jechać. Jaki farciarz.
Idę, po, idę powiedzieć, że wygrałem wyścig.
A gdzie ty auto zostawiłeś? Do środka?
Pod bramą.
Tak? Nie.
Jak do środka nie da się, no trzeba pod bramą zostawić, ty.
Co, mam jeszcze mi mają ukraść?
<clears throat>
Brama jest.
Nie ma go. Zawinął się.
Siema.
Szukasz Kana? Nie ma go tu.
Nie.
Chyba w końcu przekonali go, by sobie poszedł.
Wyprosili go, co? Pewnie patrząc przez muszkę. I kim są oni?
Czego tak dziwnie gada?
Oni w końcu zrobili to, co mój ojciec powinien zrobić już dawno. No i popatrz, nagle zrobiło się tu naprawdę miło i spokojnie, prawda?
Nie odpowiedziałaś na pytanie.
Oczywiście. Jesteś tu z tego samego powodu, co on. Bandyci też nam nie chcą dać przez to spokoju. A my niby mamy ci zaufać?
Musi być jakiś sposób, żeby cię przekonać.
Mnie nie musisz przekonywać. Mam to gdzieś. Pokaż innym, że jesteś tu po to, by coś dać, a nie tylko brać. A tak przy okazji, mam na imię Ezy.
Co mam ci dać? Kopa w dupę ci zradam. Od razu będą wszyscy, że jesteś poko, że jesteś po to, żeby coś dać, a nie tylko brać.
Kyle Crane, Ezgi. Możesz mi dać jakąś wskazówkę, czego wam potrzeba?
Chyba mogę ci trochę pomóc.
Nie.
Tylko pamiętaj, że będziesz mi winny przysługę.
Siebie.
Spoko, się wie.
Wody gruntowe zostały jakiś czas temu skażone.
Się wie.
Chyba rozumiesz, co by się działo, gdybyś je jakoś oczyścił.
Mam nadzieję, że to w ogóle możliwe.
Owszem, możliwe. Ale trzeba iść na teren bandytów. Poszło tam już kilku ochotników. Cóż, żaden nie wrócił.
Bandytów?
Więc raczej ci nie radzę.
Byliśmy już u bandytów, kradliśmy
Chyba
I co, ty chcesz, żebym ja też
ją.
że ci życie niemiłe.
nie wrócił, czy co?
Jeśli tak, idź wzdłuż rurociągu.
No.
Hmm. No co? Podejdziemy tam, ale...
Pojedź do stacji pomp.
Ale to już zrobimy.
Czekaj, ona coś chce jeszcze.
Ale to zrobimy.
Dzięki za radę, Ezgi, ale
Pogadamy jeszcze.
No.
kiedy mówiłaś, że przekonali Kana, żeby sobie poszedł, nie miałaś na myśli tutejszych, prawda?
Nie. Ci tak naprawdę nigdy nic nie robią. Nie mogli się pozbyć Kana od wielu miesięcy. Dlaczego mieliby to zrobić teraz?
Nadal unikasz odpowiedzi.
Wciąż nie wiem, czy zasługujesz na odpowiedź.
No tak, ale wygnanie kogoś tylko dlatego, że był nieuprzejmy, to chyba lekka przesada, nie?
Możliwe. Ale tylko cienki mur dzieli nas od bandytów, zombie i cholera wie czego jeszcze. Wystarczyłby jeden facet z niewyparzoną gębą, żeby to rozwalić.
I nie masz z tym problemu. Jeśli nie znajdzie schronienia, umrze.
Mm.
Och, daj spokój. Jesteś z miasta, znasz takich jak Khan, prawda? Oni zawsze znajdą sposób, żeby przetrwać. Khan dobiłby targu nawet z trupem, aby uniknąć kłopotów.
Z miasta.
Dobra. Babeczka. O, dalej mam misję u mnie.
Nie ma sensu pytać, o co się pokłóciłaś z ojcem, prawda?
Nie.
Hmm.
Nie ma.
Tylko ty tu ze mną w ogóle rozmawiasz.
Cóż, rozumiem ich podejście, ale nie muszę pochwalać ich metod, prawda?
Więc wolelibyście, żebym sobie poszedł.
No wiesz. Nie. Słuchaj, wszyscy tu przywykli do tego, że ktoś się nimi zajmuje. Wszystko dzięki matce i jej sługom.
Jej sługom?
Po prostu pomóż ludziom, dobra? Zrób coś efektownego, a wkrótce sam zobaczysz, jak to jest.
No dobra.
Już z tobą nie gadam. Do widzenia.
Już się nie da. Dobra.
Mają coś w tej wiosce jeszcze?
To już sobie sprawdzimy tutaj poza odcinkiem, co jest w tej wiosce jeszcze, czy coś tutaj się można gdzieś wejść w nowe jakieś miejsce. A do podstacji podjedziemy już w kolejnym odcinku. To jest pierwszy, to był pierwszy odcinek nowej serii Dying Light The Following. On się chyba ukaże dopiero w poniedziałek, nagrywamy to w czwartek, więc mamy lekki zapasik jeszcze z tamtymi gierkami. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subiku, komentarzu, oczywiście subskrypcji. Bye, bye!